Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że spotykamy się znowu w ramach opowieści z walizki. Wędrujemy po powiecie legionowskim, odwiedzamy miejscowości i szukamy w nich skarbów. Ale nie takich skarbów ukrytych pod ziemią, tylko skarbów historii, skarbów opowieści przekazywanych sobie z ust do ust, z uszu do uszu, po to, żeby mądrości naszych babć i dziadków mogły żyć dalej. Dzisiaj bajka z Wieliszewa. Wieliszew to jest przepiękna miejscowość. Ja cały czas ją poznaję. Dzisiaj na przykład dowiedziałam się, że na Łęgu Wieliszewskim żyje tajemniczy ptak, remiz, który buduje wspaniałe gniazda. To moja koleżanka Kasia opowiedziała mi tą historię. I rzeczywiście bogactwo Łęgu Wieliszewskiego jest ogromne, bo jest pradolina Narwi, rosną tam storczyki, można dostrzec ogromne dęby, ale też ptaki i inne stworzenia, które żyją na łęgu, są godne i warte uwagi, bo nie ma nic cenniejszego wokół nas niż przyroda. A ja mam dla Was historię, która zaczyna się w zupełnie innym miejscu, nie tak pięknym i wspaniałym jak Wieliszewski Łęg. W miejscu, gdzie ziemia jest martwa i nie rodzi ani trawy, ani kwiatów, ani drzew. A gdy nie ma drzew, gdy nie ma krzewów, to nie ma też ptaków. I nie znajdziecie tam, na martwej ziemi, ani siwej czapli, która żyje na Wieliszewskim Łęgu, ani tajemniczych remizów, które budują gniazda zwisające z gałęzi, ani innych wspaniałych stworzeń. Bo w krainie, gdzie zaczyna się ta historia, są tylko smutni, szarzy ludzie. I ci smutni, szarzy ludzie nie mają nadziei ani w sercach, ani w głowach. Bo jak mieć nadzieję, kiedy żyje się na martwej ziemi? I czasami, czasami ci ludzie gromadzą się, siadają wspólnie razem na gołej ziemi, na kamieniach i słuchają, jak najstarsza kobieta z ich krainy opowiada historię. Opowiadaczka mówi, że gdzieś daleko stąd, Jest zupełnie inny świat. Jest właśnie tak pięknie jak w Wieliszewie. Rosną drzewa, przylatują bociany, zwierzęta podchodzą do rzeki, w tej rzece pluszczą się ryby. I ludzie są uśmiechnięci i radośni, bo mają w sercu nadzieję i kochają się. Śpiewają, tańczą, dzieci biegają, rozrabiają. W tej krainie jest szczęście. I słuchacze tej opowieści dopytują, to dlaczego u nas tak jest, dlaczego u nas jest martwa ziemia, nie ma ani trawy, ani tych drzew, o których opowiadasz, a tam gdzieś daleko jest tak wspaniale. Hmm. Wiecie, dlaczego tam jest tak wspaniale? Bo tam żyje ptak. Ptak szczęścia. I ludzie zachwycają się tą opowieścią, chociaż nie do końca ją rozpoznają, nie rozumieją, co ona znaczy, bo, no bo nie wiedzą, co to jest drzewo. Nigdy nie widzieli drzewa. Nie wiedzą, co to jest ptak. Przecież nigdy nie słyszeli jego śpiewu. Oni nawet nie wiedzą, co to jest radość. Ale mimo to przychodzą od czasu do czasu do starej opowiadaczki i ona ciągle powtarza tę samą historię. I wyobraźcie sobie, że był taki wieczór, kiedy właśnie wszyscy usiedli na martwej ziemi wokół starej opowiadaczki. Ona po raz kolejny opowiedziała im o wspaniałej krainie, gdzie płynie życiodajna woda, a do tej wody przychodzą zwierzęta i ludzie i wszyscy żyją w wielkiej przyjaźni i w miłości. A w tej krainie wszystko dzieje się tak wspaniale, bo żyje tam ptak szczęścia. Ale tego wieczoru spośród ludzi, którzy słuchali opowiadaczki, wstała jedna dziewczynka. Kilkunastoletnia. Też smutna, też szara i też bez nadziei w sercu i w głowie. Ale wstała i powiedziała: ludzie, ja pójdę i odszukam drogę do ptaka szczęścia. Ale nikogo nie porwały te słowa. Nikt nie zaczął bić brawa, nikt nie mówił: świetnie dziewczyno, będziesz naszą bohaterką. Nikt jej nawet nie przytulił, nikt nie życzył jej powodzenia. Nikt jej nie pobłogosławił. Bo jak ludzie nie mają nadziei w sercach i w głowach, to nie robią takich rzeczy. A mimo to dziewczyna odwróciła się i poszła przed siebie. Po martwej ziemi, przez pustkowia, przez ostre kamienie, przez mokradła.
I szła, bardzo długo szła, chociaż nie miała ani dobrego ubrania, ani prowiantu na drogę, ale szła, bo tak postanowiła, że odnajdzie drogę do ptaka szczęścia. I droga pięła się coraz wyżej i wyżej, aż nie wiem po ilu dniach, może siedmiu, a może trzydziestu, a może to nie były dni, tylko lata. Dziewczyna wyszła na szczyt góry. I wiecie, co zobaczyła? Zobaczyła, że po drugiej stronie jest wspaniała dolina. Dolina, gdzie wije się rzeka. W tej dolinie rośnie trawa, kwiaty, wspaniałe, wysokie drzewa o rozłożystych konarach. Wśród tych gałęzi uwijają się ptaki, śpiewają radośnie, a wokół drzew gromadzą się ludzie i zwierzęta. I dziewczyna pomyślała, że tak, że to jest, to jest to miejsce, że tu na pewno żyje ptak szczęścia. A wtedy usłyszała nad sobą dziwny dźwięk. Cichutki, ale niepokojący, który narastał i stawał się coraz głośniejszy. I nad dziewczyną pojawił się obłok, gęsty i czarny. A z tego obłoku wydobył się głos. Czego tu szukasz, nędzniczko? Szukam drogi do ptaka szczęścia. <laughs> Roześmiał się głos. Nie był to życzliwy śmiech. Mogę ci pokazać drogę do ptaka szczęścia, ale musisz coś dla mnie zrobić. Musisz wrócić do swojej krainy i wybrać spośród was najmłodsze dziecko i zabrać je i wrzucić do mokradła, które mijałaś po drodze do mnie. <laughs> Ale dziewczyna popatrzyła w obłok i pokiwała głową, że nie, nie może tego zrobić. To jest niegodziwe i to, to na pewno nie jest droga do ptaka szczęścia. A wtedy dźwięk powtórzył się. I wiatr poderwał piasek z ziemi i sypnął dziewczynie w oczy, tak że przestała cokolwiek widzieć. A jak znów przejrzała, to nie było już wspaniałej zielonej doliny. Nie było już drzew, nie było już rzeki, nie było ludzi, nie było zwierząt, nie było śpiewających ptaków. Była jeszcze wyższa góra. Martwa, skalista i groźna. Dziewczyna pomyślała, że nie ma innej rady.
Że obiecała, że odnajdzie drogę do ptaka szczęścia, więc musi, musi iść dalej tą drogą, bo taką wybrała. I nawet jeśli ta droga jest trudna i nawet jeśli, jeśli wiedzie przez takie straszne tereny, to będzie musiała iść. Więc krok po kroku szła do przodu, coraz wyżej i wyżej, przez skały, przez rozpadliny, przez lodowiec. I miała coraz mniej siły, było jej coraz, coraz trudniej i coraz zimniej, ale w końcu wyszła na sam szczyt. A z tego szczytu zobaczyła, że jest wspaniała, piękna, zielona dolina. Tak piękna jak okolice Wieliszewa. I są drzewa i ptaki, i ludzie się cieszą i radują, bo mają w sercach nadzieję i miłość. I wtedy znów usłyszała ten straszny dźwięk. I sytuacja się powtórzyła. Pojawił się ciemny obłok, z obłoku wydobył się głos. Czego tu szukasz? Robaczyco. Szukam drogi do ptaka szczęścia. To już wiesz, głosie. Jeśli chcesz, żebym wskazał ci drogę do ptaka szczęścia, to musisz coś dla mnie zrobić. Musisz wrócić do swojej krainy, wziąć najstarszą kobietę i przyprowadzić ją tu do mnie. O, dziewczyna znów pokiwała głową. Takiej drogi nikt nie wytrzyma, już na pewno nie starsza kobieta. Nie przyprowadzę do ciebie nikogo, nawet mężczyzny w sile wieku. Nie ufam ci. I wtedy znów zerwał się wiatr, poderwał piasek z martwej ziemi i sypnął dziewczynie w oczy. A gdy znów przejrzała, to nie było już zielonej doliny, tylko stromizma. Taka nieprzebrana skała, pionowa prawie. A dziewczyna pomyślała, że tak widocznie musi być, że taka jest jej droga, niełatwa i może donikąd, ale to jest jej droga i musi nią kroczyć. Więc poszła. I szła długo. Najpierw na nogach, a potem już nie miała siły, więc na czworakach, a potem już się czołgała. I nie wyszła na szczyt, bo zabrakło jej siły. Była już tak słaba i tak zmęczona, że skuliła się za wielkim kamieniem i zamknęła oczy. A wtedy nad nią pojawił się kształt, który zbliżał się do niej z wysokości. A gdy był już bardzo, bardzo nisko, okazało się, że to jest ptak. Ma duży, żółty, błyszczący dziób.
Ma piękne, granatowe oczy i wspaniałe srebrzyste skrzydła. I ptak zbliżył się do dziewczyny, rozpostarł swoje skrzydła i ogarnął ją. Przytulił. A potem zaczął śpiewać. Śpiewał bardzo długo. Może to trwało siedem godzin, a może siedem miesięcy, a może siedem lat. Ale z każdym dźwiękiem jego melodii do dziewczyny wracało życie, siła i nadzieja. Aż w końcu wstała, a ptak schylił się i wziął ją na swój grzbiet. I uniósł wysoko, wysoko ponad martwą ziemię, ponad nagie skały. I zaczęli lecieć. A ptak śpiewał cały czas. A wszędzie tam, gdzie padała jego melodia, martwa ziemia zamieniała się w żywą ziemię. I spośród skał wytryskiwała woda. I rosły trawa i kwiaty i drzewa i przychodziły zwierzęta. I dolecieli nad krainę dziewczyny. I tam stało się to samo. Pieśń ptaka obudziła ziemię, ziemia zaczęła rodzić, a ludzie zaczęli się kochać, radować i żyć w szczęściu. Wylądowali. Ptak popatrzył dziewczynie prosto w oczy, a dziewczyna dojrzała w ptasich oczach ogromną mądrość, że droga do szczęścia wiedzie przez troskę, miłość i szacunek dla każdego żywego stworzenia. I wy w Wieliszewie na pewno to wiecie, bo macie tutaj bardzo piękną krainę. Nie gubcie tej prawdy. Bardzo dziękujemy za bajkę w Wieliszewie.
To jeszcze ostatnie zdanie powtórzmy, dobrze?
Któro?
Końcóweczkę.
E...
Wie, w Wieliszewie.
Aha, dobra, że coś tam, coś tam, że to bajka w Wieliszewie. Mhm. Dobra. To nie gubcie tej prawdy w pięknym Wieliszewie. To było fantastyczne spotkanie. Doceniajcie swoje walory przyrodnicze i swoich sąsiadów i swoich bliskich. Do zobaczenia.